Halina Florianowicz. Świt. Porannej kawy łyk. Zamyślenie. Pustej kartki biel. Wiersy nieskładane rozpierzchły się. Myśli stos o nocy, co w śnie zesłała mi ciebie. Wróciłeś, dawny ty. Otwarte ramiona powitały mnie. Pocałunek tak czuły może zdarzyć się tylko w śnie. A potem spacer w słońce promieniach. Pod firmamentem z gwiazd bliskość ciał. Twoja czułość rozpalała krew. Szalony rytm dwóch serc. Zapewnień bez liku, jakich nie pamiętam dziś. Zabrał je świt. Twój ciepły głos. Mówiłeś o nas, my. I słowa wróć, bądź. O miłości tej wspominałeś, lecz treści nie pamiętam. Zabrał je świt. Jeszcze czuję twoje ciepło, twój głos w uszach brzmi, jakbyś tu był. Odwracam wzrok. Zamknięte drzwi. Zabrał mi ciebie świt. Za oknem wczesny, słoneczny poranek. Pusta filiżanka na stole. Kartka pełna wersów. Strofy tworzy z nich. W nich to, czego nie zabrał mi świt.